Zapraszam do Energy Gaz Polska. Witamy w Energy Gaz Polska. Dzisiaj za kierownicy Forda Escape'a, w europejskiej wersji to będzie Ford Kuga. Auto z silnikiem dwulitrowym, EcoBoostem, czyli wtrysk bezpośredni, o mocy dwustu czterdziestu koni z dwa tysiące szesnastego roku. Założyliśmy tutaj instalację K M S K Direct. No i pokrótce takie informacje dla Państwa chcieliśmy przekazać. E, Koszt instalacji do tego auta pięć tysięcy dwieście złotych. E, Auto pali około dwunastu litrów benzyny, gazu spali około dwunastu do trzynastu litrów plus dwa litry benzyny. Ta benzyna no tutaj niestety jest wymagana w celu schłodzenia wtryskiwaczy gazowych, benzynowych, przepraszam, ponieważ gdy zabieramy mu tą benzynę w systemie bezpośrednim, te wtryskiwacze są w głowicy, benzyna działa jako chłodziwo tych wtryskiwaczy i ten dotrysk musi być w celu schłodzenia tych wtryskiwaczy, żeby tam się nic nie stało, ponieważ temperatury w, w głowicy, w środku, w silniku no, są dość, dość wysokie. E, mimo wszystko na każdym tysiącu kilometrów zaoszczędzimy, jeżdżąc na gazie sto dziewięćdziesiąt złotych. E, dla porównania koszt przejechania tysiąca kilometrów na benzynie będzie to pięćset cztery złote, e, a na gazie już tylko trzysta dwadzieścia. Zbiornik czterdziestodziewięciolitrowy pozwoli nam na przejechanie na jednym tankowaniu około trzystu do trzystu pięćdziesięciu kilometrów, a zwrot instalacji gazowej, czyli całkowity koszt założenia tej instalacji gazowej, tak jak mówiłem na początku, pięć tysięcy dwieście złotych, zwróci się nam po około dwudziestu siedmiu do dwudziestu ośmiu tysięcy kilometrów od momentu montażu. Te Fordy bardzo sobie fajnie radzą, te silniki na gazie, mimo, mimo, mimo tego, że to jest wtrysk bezpośredni, dość dużo tego gazujemy. No niestety, może niestety, zależy dla kogo. Producenci teraz coraz częściej sięgają po bezpośredni wtrysk benzyny. Jest to spore utrudnienie dla nas, jeżeli chodzi o montaż. Z tymi Fordami mamy już ten temat opanowany. Z innymi modelami, z innymi autami jeszcze walczymy, ale w większości już się, już się da. Do aut czterocylindrowych powyżej czterech cylindrów na razie jest spory problem. Jeżeli macie Państwo auto z silnikiem bezpośrednim lub nie, zapraszamy do kontaktu. Na pewno dobierzemy, wycenimy i założymy instalację profesjonalnie dla Państwa, tak żeby Państwo się cieszyli tym jeżdżeniem autem za połowę taniej. O, myślę, że to jest naj, naj, najprzyjemniejsze, e, najprzyjemniejsza sytuacja. Tak więc dziękuję i zapraszam do Energy Gaz Polska.